Nakrycie stołu ma być nie tylko ładne, ale i zgodne z zasadami. Obrus równo ułożony. Talerze. Duży i mniejszy na przekąski. Sztućce. Każdy ma swoje miejsce. Talerzyk i nóż do pieczywa. Szkło. Naczynia nie muszą być od kompletu. Wystarczy, że wszystko będzie ze sobą współgrało kolorystycznie. Serwetkę kładziemy na talerzu lub z lewej strony. Sztućce zawsze kładziemy w odpowiedniej kolejności. Najpierw sięgamy po te z zewnątrz. Po lewej stronie talerza widelce, po prawej noże. Ważne, aby zawsze zwrócone były ostrzem w stronę talerza. Za nimi całkiem na zewnątrz łyżka do zupy. Łyżeczka i widelczyk nad talerzem skierowane w przeciwne strony, a ząbki widelczyka odwrócone od ząbków dużych widelców. I choć na co dzień wcale nie musi być formalnie, zawsze może być ładnie. Zasad jest wiele, ale o ile nie zapraszamy na obiad ambasadora Francji, nie musimy się nimi stresować. Niech dekorowanie stołu będzie zabawą. A jeśli złamiemy jakąś zasadę dla naszej wygody, czy naprawdę stanie się coś złego? Przecież nie to przy stole jest najważniejsze.